Cześć, witamy z magazynów czechosłowackiego motocrossu. Wyciągnąłem wszystkie 500, 513 i 14. I możemy tutaj przy tej okazji pokazać parę różnic, które ja akurat zauważyłem odnośnie konstrukcji i wyposażenia 514 i 513, jako że wiemy, że te motocykle pochodzą z jednego źródła, od jednego zawodnika i nie były w jakimś stopniu bądź w żadnym stopniu grzebane, także będzie tutaj na pewno okazja, żeby to pokazać. To jest ta, która przyjechała ostatnio. To jest moja pierwsza. W sumie też tak jakby jeden właściciel, no półtora właściciela dajmy na to, ale tu już była zębatka zmieniona, już było trochę kombinowane, ale też jest zachowana w znacznym stopniu w oryginale, poza oponami oczywiście. No i tu jest ta, którą opalam od czasu do czasu, jeżeli w ogóle mogę tak powiedzieć, z zawieszeniem Husqvarny z przodu, koło z Husqvarny, no i zawieszenie Öhlinsa chyba też z Husqvarny, ale ta jest na chodzie, także tu nie będziemy się nad nią rozprawiać. Co bardziej porozrywałem siedzenie niż było, no i jeszcze bardziej wgniotłem dyfuzor, trzeba będzie go naprawiać, ale to ogarniemy. Tutaj w tej akurat był naprawiany dyfuzor, bo był mocno pogniatany i to nawet nie wyszło nie najgorzej, ale trzeba będzie to wiadomo ogarnąć i doprowadzić. No ale do rzeczy. Mamy 513. Z głównych różnic, które do tej pory zauważyłem, no to mamy tak. W 513 ożebrowanie tutaj jest lekko cofnięte. Nie jest na równo. No i dystans pomiędzy głowicą a dyfuzorem jest też, no, takie na 2 cm, może 18 mm. Także tutaj jest jedna taka sytuacja. A w 514 mamy ożebrowanie praktycznie na zero. Takie bardziej jakby z formy piaskowej. Dyfuzor teraz przerwa, ale dlatego, że dyfuzor jest tutaj wyprofilowany, żeby minąć teoretycznie głowicę, choć i tak się opiera, no i wiadomo, ta głowica jest wyższa, czyli mamy wyższy cylinder najprawdopodobniej. To jest jedna z tych różnic. Tutaj gaźnik, jeżeli chodzi o gaźnik, to nie wiem, czy to jest jakaś różnica. Powierzchownie tutaj raczej nic nie widać, żeby było. Numer 144 tak samo. Także tutaj raczej bym się nie spodziewał żadnych większych odchyłek, czy tam innych <clears throat> jakichś większych różnic. <clears throat> Główna różnica to tu jest zapłon. Tu mamy pokrywę zapłonu z tą tak zwaną łyżwą płetwą, zwał jak zwał, i stalową pokrywkę.
A w 514 już jest, no nie z tej strony, dobra. Jest bez tej płetwy łyżwy i z aluminiową pokrywką. I tutaj mamy też zupełnie inny ten zapłon. Tu jest koło zamachowe, a tam jest taki zapłon jakby chyba tak jak we wiawce. Także ja zaraz rzucę te pokrywy i zrobię Wam prezentację, jak to w ogóle wygląda. Tutaj generalnie jest tak samo mocowanie airboxa. Tutaj raczej się żadnych różnic większych nie dopatrzyłem. Tu mamy też tak samo. Wydech też bez jakichś opasek. Tutaj też pamiętam, że jak kupiłem tą moją pierwszą 513, to się zastanawiałem, czy to nie powinno być czegoś, no ale tu nie ma nawet żadnego nacięcia, nic. Z tego co zauważyłem, to ludzie wkładają sobie, tak, w tej tutaj jest tej tak zwanej ulepionej, jest po prostu opaska taka typowa, jest nacięcie zrobione, albo zakładają gumowe łączniki, jak są w nowoczesnych motocyklach, także to jest jedna z opcji, żeby to trochę uszczelnić, wyciszyć, no bo tu wiadomo wali z mieszanką, nagarem, olejem, całym syfem. Jeżeli chodzi o masę takiego motocykla, to mamy 111 kg w 513, a w 514 mamy już tych kilogramów nieco więcej. O. Tutaj jest tych kilogramów, no wyostrzy 115, także mamy o 4 kg więcej. No i teraz się zastanawiałem jakąś dobrą chwilę temu, czy to jest tylko kwestia tego koła zamachowego, czy tam coś więcej jest w silniku, na przykład inny wał, cięższy wał, no ale żeby to były 4 kg, no to coś mi się nie wydaje, nie? Żeby to było aż tyle. Łańcuch. Łańcuch jest taki sam, tutaj raczej nie ma żadnej różnicy. Zębów akurat jeszcze nie liczyłem, ale za chwilę wam to dogram. No tutaj niestety w tej jest rozerwana ta guma, a to jest standard. Te gumy są generalnie, z tego co wiem, nieosiągalne, to trzeba kombinować z jakimiś kolankami ze starszego typu i prosty króciec. Tutaj guma jest naprawdę przyzwoicie zachowana, ale tak jest pęknięta, także to wszystko trzeba będzie wymieniać. Także za chwilę Wam tutaj dogramy ciąg dalszy. Dobra, dekielki mamy zrzucone, tu jest 513, więc mamy raczej to ukryte. Tutaj nie będę zrzucał tego całego tego dekla, bo nie chcę w ogóle przewodów naruszać, to wiadomo, widać, to jest wszystko w oryginale. Kondensator Tesla, platynki, wszystko jest generalnie nieruszane, zmasakrowane, nikt tutaj iskry nie szukał raczej. I mamy przewód, który wychodzi sobie górą do cewki, idzie tam head. Także tak tutaj to wygląda, za dużo nie widzimy. Tu jest, wirnik jest raczej malutki, tam schowany w środku. W 513 znowuż mamy Wirnik tutaj malutki. I tam, nie wiem, czy to będzie widać, tam o, coś tam ostrzy, jest koło zamachowe tam z tyłu. Także tutaj jest na pewno różnica w całym tym układzie zapłonowym. Platynki też są raczej inne. Mamy ze sprężynką jakąś. Tu jest, a to jest do połączenia tylko. Dobra, to jest połączenie jak w lampie od pozycyjnego w MZ-cie. A platynka jest coś bardziej podobna jak w Jawie 350. A tutaj jest to troszkę inne, albo i zupełnie inne. To jest trochę też tak, taka ciekawostka. Ja generalnie z Jawami i CZ-ami mam praktycznie zerowe doświadczenie, także musicie mi niestety wybaczyć, jeżeli się mylę albo gadam jakieś głupoty, bo no, nigdy z tym nie robiłem. No i tutaj jeszcze cały przewód jest poprowadzony. O, tu wychodzi sobie z dołu i idzie po ramie do góry, aż do cewki, no i schodzi na dół. Świeca, co tu mamy za świecę? Zobaczymy, nie zobaczymy. BNGK tutaj jest fajka, no name, nie wiem, czy to jest oryginał, czy to nie jest oryginał. O, tutaj mamy fajkę 5000 ohm. O, wyłaź. Jest 5000 ohm, a świeca PR 4HS, także tutaj świeca raczej jakaś za ciepła założona. Chociaż też się nie będę już tak dywagować, bo niestety nie wiem co i jak. Poza tym żadnych innych różnic tutaj jakoś szczególnie nie widzę. Oboje kierownice nawet nie wyłupane. Jeden i drugi wyglądają ok. Opaska jest. Tu nie jest nic porobione. No i też ta różnica wysokości cylindra widać tutaj dosyć dobrze. Zakręcimy kierownicą. Tu mamy sobie śrubkę nad portem wydechowym. I tutaj też jest taka śrubka, tylko ona już jest dużo wyżej. I tutaj jej generalnie nie jesteśmy w stanie zobaczyć. Tutaj z tej strony ją trochę widać. No, ostrzy wyostrzyło. Także jest tutaj na pewno różnica też w kanale wydechowym, jeżeli odlew jest, ten bazowy odlew jest taki sam, no to jest generalnie wyższy ten cylinder. Także tak to się tutaj prezentuje. A od strony sprzęgła tutaj raczej żadnej różnicy nie zauważyłem. Tutaj akurat zajumałem sobie starter do mojej tej 513 ulepionej, bo ułamał mi się kawałek podczas jazdy tam na enduro i nie byłem w stanie kopać tego motora jakoś wygodnie, trzeba było się z tym męczyć, mordować, a ja do wysokich osób nie należę, także no było generalnie ciężko, także do tej był najłatwiejszy dostęp, więc sobie ją Sobie ten starter zapożyczyłem. To jest właśnie ten starter. Tutaj w tym siedzi gaźnik Mikuni. To jest generalnie bardzo dobrym upgrade'em moim zdaniem. Chociaż nie wiem w ogóle jaka to jest średnica tego gaźnika, ale tak to przyjechało, tak to jest. Pali, jeździ. Jutro prawdopodobnie będzie, jutro wy to będziecie oglądać w niedzielę, czyli dzisiaj będzie jeżdżone, albo jak to oglądacie, to ja już jeżdżę. Mam nadzieję, że się nie połamie. W tej pierwszej tutaj też jest gaźnik Ikow. Wiadomo, ten stan zachowania jest trochę gorszy, bo stała dłużej. U mnie też te warunki nie są fenomenalne do przechowywania takich motocykli, ale tutaj też, tak jak mówiłem na szorcie, tu miejscami widać takie <coughs> jakby nitki były pod lakierem. To samo mamy tutaj. Więc nie wiem, czy to jest kwestia rdzy, która będzie próbować wychodzić, albo to jest po prostu jakieś tam niechlujne lakierowanie. Ja pierwotnie myślałem, że na tamtej pierwszej była szmata po prostu leżała i to jest od tego, ale tutaj generalnie no jest to tak, tak jest. Ta była lakierowana, tutaj nie podlega to wątpliwości, bo tu gdzieś jak się patrzyło, to on czuć, że ona jest powgniatana i tam raczej jest szpachlówka pod tym lakierem, że tu tego nie widać, a w 514 jest coś takiego. 514 też coś takiego właśnie jest, także tutaj ja obstawiam, że to po prostu było gównianie pomalowane i z tego nic się nie dało lepszego wykrzesać. To jest też taka opcja. Kierownicę mamy fajną, prostą, nic tutaj się nie dzieje złego. Też w ogóle szok, że ta tablica jest cała nieporozrywana z tego, co słyszałem. O ile zielone się jeszcze trafiają, o tyle żółte z 580, z 380, z 514 są trudne w ogóle w znalezieniu. Także na dzisiaj wystarczy tego wszystkiego. Zobaczymy, co dalej. Następnym krokiem będzie uruchomienie tej ostatniej 513 z numerem 41. Zobaczymy, tam jest, z tego co też widziałem, jest problem ze sprzęgłem. Sprzęgło się nie cofa, więc coś jest tam przyblokowane, albo przydrzewiało, albo faktycznie coś się podziało z tym sprzęgłem i będziemy tutaj dochodzić, co jest, gdzie jest problem. Także dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem tym wszystkim, tym moim gadaniem, wywodzeniem się. I po więcej zapraszamy ponownie. Tyle. Zobaczymy, czy uda się coś w następnym tygodniu nakręcić, coś zdziałać, coś urobić. Wiadomo, z tym czasem jest różnie, teraz też dni krótsze, pogoda gorsza, a ja niestety muszę pracować. Chociaż robię w sumie to, co lubię, także nie mogę narzekać. Także dobra, dzięki za uwagę jeszcze raz. Cześć!